Już.
Dzień dobry, witam znowu w studiu Anywhere TV i znowu nie z Warszawy, tylko z Gdyni, bo jesteśmy na festiwalu filmowym. I ze mną znowu wspaniali goście na naszej wygodnej sofie, czyli Mikołaj Kubacki oraz Waleria Gorobets, którzy są aktorami grającymi w filmie Xawerego Żuławskiego Apokawixa, który jest nominowany do nagrody głównej. Podpytałam Was przed nagraniem o to, czy jest to Wasz pierwszy festiwal. No i jest to Wasz pierwszy festiwal, więc musicie mi troszkę więcej zdradzić, jak się z tym czujecie, czy spełni Wasze oczekiwania, czy jakiekolwiek oczekiwania mieliście.
Tak jest. Ja jestem przede wszystkim bardzo podekscytowana, naprawdę. Tym, że mogę tu być, ale też tym, że mogę tu być z filmem o zombie. Bardzo wyjątkową produkcją i jest mi naprawdę miło z tym. I w ogóle ta atmosfera tu jest miła. Jak przyjechałam, to stresowałam się, bo jednak przyjechałam też sama, jeszcze nikogo nie spotkałam i no i tak trochę nie wiedziałam, jak się tu odnaleźć, ale w sumie minęła chwila i już czuję się bardzo fajnie. Nie ma nadęcia zbyt dużego, to jest przyjemne.
Mhm.
Ja akurat fizycznie nie byłem na festiwalu, ale tak jak rozmawialiśmy chwilę przed, był festiwal z moim udziałem, Boże, film z moim udziałem, nie zmieniaj tematu. To był film krótkometrażowy i dostaliśmy z niego nagrodę, więc
O!
To gratulacje.
dzięki, tak. A jeżeli chodzi o takie stawianie pierwszych kroków na festiwalu, to faktycznie jesteśmy w takiej pozycji, ale myślę, że to jest dość wdzięczne, no bo zrealizowaliśmy już film, film jest gotowy, niedługo go zobaczymy.
Mhm.
Ja akurat go zobaczę dopiero, pierwszy raz, bo specjalnie zrobiłem sobie taką niespodziankę, więc to dość komfortowa jest sytuacja, bo
Mhm.
Mhm.
możemy z wami porozmawiać już o tym. To jest przyjemnie dość, myślę, że fajnie się tu pojawić nad morzem w Gdyni.
Mhm.
Ta praca też jest przez to ciekawa, że można podróżować i spotykać się z ludźmi.
Tak.
Super. A Waleria, ty widziałaś już film?
Widziałam, ale nie ze wszystkimi scenami i bez efektów specjalnych, bez dźwięku, bez koloru.
Mhm. Mhm.
Też w ogóle nawiązałaś, przepraszam, jeszcze do tej Gdyni, że jesteśmy w Gdyni, a w sumie większość zdjęć mieliśmy nad morzem,
Czyli... Mhm.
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 więc to też jest taki, tak, miły powrót.
Niedaleko. Mhm.
Powrót.
W Leźnie mieliśmy zdjęcia w takim
Mhm.
To w sumie troszkę interesujące, że właśnie taką niespodziankę sobie zrobiliście.
pałacu.
Czego się spodziewacie?
We mnie rośnie to napięcie i to jest najciekawsze, że ja się chcę jakoś mile zaskoczyć i mam wrażenie, że widzowie też będą mieli taką okazję, żeby jakoś po prostu pójść do kina bez żadnego takiego nastawienia.
Mhm.
Znaczy nastawieniem jest coś takiego, że to jest pierwszy film o zombie, Ale myślę, że też jest to film o grupie młodych ludzi, którzy mają ze sobą bardzo dobry kontakt, bo mimo że są w liceum, my akurat jesteśmy starsi niż ten wiek maturalny.
Mm.
Mhm.
I my ze sobą złapaliśmy po prostu dobry kontakt na planie z aktorami i to stanowi o sile też tego filmu, nasz kontakt i to mam wrażenie przenosiło się też na naszą grę gdzieś tam i pracę z Ksawerym, który też jakby wtórował nam w tym wszystkim i ekipa, i produkcja.
Mhm.
No wszystko było tak jakby dopięte na ostatni guzik takich w tej sytuacji.
Mhm. No właśnie, bo tak jak wspomniałaś wcześniej, Apokawixa ma bohatera zbiorowego na dobrą sprawę i też przez tematykę dosyć specyficzną, no bo jest to właśnie film o zombie, domyślam się, że praca na planie musiała być też świetną zabawą.
Tak. Była i świetną zabawą, ale była też dosyć trudna, ale powiem o tej pierwszej części, bo dla mnie fascynujące było to, że my tak naprawdę ostateczną wersję danych scen na dany dzień dostawaliśmy rano na przykład albo wieczorem. Ksawery nam pozwalał na dużą improwizację, co było świetne, bo my byliśmy grupą zgranych znajomych, więc faktycznie te postaci mogły żyć dzięki temu, że mieliśmy przestrzeń do tej improwizacji i na przykład taka anegdota. Mikołaj na castingu nie słuchał Ksawerego i postanowił zrobić jakąś szaloną improwizację w naszej scenie, bo razem byliśmy tak w ramach jego castingu razem.
W ramach tej sceny.
I Mikołaj spadł z kanapy razem z tą kanapą i to później weszło do scenariusza, że oni naprawdę z nas brali, to było świetne, więc pod tym kątem ta praca była naprawdę przyjemna, że byliśmy ekipą, która robi wspólnie coś fajnego.
Mhm.
No ale były też te trudniejsze momenty, jak no, noc i zimno i jakieś takie trudniejsze sceny też i kaskaderskie i wszystko, nie?
Mhm. Mhm. Czyli wiemy, że była dobrą zabawą i ciężką pracą.
Tak.
No właśnie i fajnie, że wspomniałaś o tej improwizacji, bo właśnie bohaterowie są naprawdę nieszablonowi.
Mhm.
Są powiedzmy, nie wiem, hiperbolą troszkę swoich przekonań. No i właśnie, czy wy mieliście od początku tylko zarys samych postaci i tam jest więcej od was w waszych bohaterach, w Kamilu i w Adze, czy jednak mimo wszystko mieliście w miarę to nakreślone, ale powiedzmy w trakcie nagrywania pojawiały się...
Mieliśmy.
Mieliście. Mhm.
Znaczy, wydaje mi się, że te postacie jednak były dosyć wyraźnie od samego początku zapisane.
Mhm.
I też dzięki temu mogliśmy improwizować, bo tak naprawdę wiedzieliśmy, jakie te postacie mają być.
Mhm.
I na przestrzeni tych ram, które dostaliśmy na samym początku, mogliśmy sobie gdzieś eksperymentować z tym.
Mhm.
Tak, był to pewien szkic, który otrzymaliśmy od reżysera obsady i reżysera, jakiś taki brief wstępny, ale później, tak jak Waleria mówiła, że przemycaliśmy też jakby swoje rzeczy I z improwizacji, ale też z tego kontaktu między nami, jakieś żarty, które się pojawiały w kamperze,
Mhm. Tak.
Mhm.
to mimochodem jakoś wchodziło i w nas, i mimowolnie.
Mhm.
Więc to się uzupełniało bardzo mocno i to też tworzyło się tu i teraz, jakby stwarzała się, ten film się stwarzał.
Mhm.
No to wcześniej mówiłaś o tej imprezie i miało się poczucie faktycznie imprezowania i przez te zawalone noce, przez ten jetlag było tak, że byliśmy na takim zmęczeniu, ale
Tak.
Mhm.
ilości kaw, które wypijaliśmy, dawały nam poczucie tego stanu imprezy i no i właściwie, no, wiesz, są takie techniki pracy aktorów, którzy zamiast pić alkohol, piją wodę na przykład.
Tak.
Mhm.
Pamiętam, że z kolegami w szkole teatralnej robiliśmy coś takiego, jak nie mogliśmy pić alkoholu, bo mieliśmy zajęcia, a koleżanka obchodziła urodziny, to piliśmy wodę i myśleliśmy sobie o tym, że pijemy wódkę.
Mhm.
No i w tym momencie jakby faktycznie nam się włączyło coś takiego, że byliśmy po jakimś tam 15 minutach lekko wypici.
Mhm.
Wszystko możemy sobie wkręcić.
I w filmie też było podobnie, że moja postać nie używa ani alkoholu, ani narkotyków, ale jest tak pochłonięta tym stanem imprezy i też ta energia wśród ludzi, statystów, właśnie dookoła i całej ekipy była na tyle silna, że to przechodziło z jednej osoby na drugą i się tak, taka wspólna energia powstała w tym filmie.
Tak.
Mhm. Ale widać to naprawdę, że dobrze się bawiliście. I czy lubicie w ogóle swoich bohaterów?
Ja uwielbiam Agę. Ja uwielbiam Agę z tego względu, że ja mam mnóstwo z niej, bo ona jest ezo, ona jest eko, ona jest wege, ja jestem wege, jestem ezo, jestem eko i po prostu mam poczucie, że dostałam postać, gdzie mogłam te wszystkie jakby elementy siebie, które posiadam, jakoś na maksa z siebie wyciągnąć po prostu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I bardzo rozkoszowałam się byciem nią i tu koledzy mieli już pewnie dosyć mojego gadania o ajurwedzie i wszystkich innych jakichś takich rzeczach, które dla nich były abstrakcją, a dla mnie i dla Agi były taką codziennością, więc no dla mnie to było wspaniałe, naprawdę, że mogłam się tym pobawić, jakby czymś, co mam na co dzień i wyciągnąć to, to było super.
Mhm. Mhm.
No tak, a ja z kolei grając Kamila uwielbiałem Agę i też Walerię w tym sensie, że masz bardzo inne spojrzenie na świat. No, mówię teraz jako Aga i jako Waleria po prostu i jak mówisz o tym, to ja jakoś jestem ciekawy bardzo tego, bo nie znam takiego podejścia.
Mhm.
I mam wrażenie, że ty świecisz, jak o tym mówisz, po prostu jakoś tak się bardzo mocno angażujesz w to i to przez to do mnie trafia faktycznie.
Tak. To też mogło być udręczające, bo w pewnym momencie wchodzę do kampera i mówię, słuchajcie, zaczął się nowy rok numerologiczny, chcecie poznać, który? <laughs> No i niestety większość nie była zainteresowana, ale No życie.
Ale pięknie zadziałało, naprawdę.
<laughs>
Pięknie zadziałało i widać, że się polubiłaś ze swoją bohaterką i faktycznie dałaś 150%.
Cieszę się.
A znowu Kamil.
Mhm.
Bo Kamil jest dosyć specyficzną postacią. Ja w ogóle na początku go nie lubiłam.
Mhm.
No bo ja jestem po filmie, ja go widziałam.
Mhm.
Mhm.
<laughs> I ja na początku właśnie za Kamilem nie przepadam, ale w trakcie postępu akcji on w moich oczach bardzo dużo zyskuje. I jaka jest właśnie twoja relacja z Kamilem?
Mhm. No ja mam jakieś pokłady Kamila w sobie, po prostu mam takie poczucie, że czasami potrafię się wyluzować, potrafię też sprawować taką funkcję gościa, który zaprasza wszystkich na tę imprezę, ale jakaś taka największa siła, która istnieje też we mnie, to jest ten motyw przyjaźni, który się tutaj pojawia i też dbałość o tych swoich kolegów, których zapraszam.
Mhm. Mhm.
Kamil, mam wrażenie, że chce dla wszystkich dobrze, chce, żeby wszyscy dobrze się czuli w tym miejscu, do którego zaprasza i w jego towarzystwie. No więc też starałem się o to, żeby na planie jakby dużo rozmawiać ze znajomymi z planu, z ekipą, żeby faktycznie no jakby być wyczulonym na drugiego człowieka i no myślę, że to jest ten Kamil.
Mhm.
Ja nie wiem, jak to się zmontowało w tym sensie, co wyszło z tego tworu.
Mhm.
Ale myślę, że ludzie byli raczej zadowoleni z tej imprezy. Oczywiście później się tam dzieje dużo rzeczy, ale do samego końca mam wrażenie, że i bronię wszystkich, znaczy wszystkich, no bronimy się razem przed tymi, że faktycznie powstała tam ta grupa nasza i jakoś też wspólnie się wymienialiśmy tymi funkcjami. Jeszcze wiesz, konstruuję tę myśl o Kamilu, bo też nie widziałem filmu, ale nie widziałem go z powodu takiego, że chciałem dzisiaj go obejrzeć
Jasne. Nie widziałeś filmu, oczywiście.
Mhm.
pierwszy raz, zrobić sobie niespodziankę.
Ja nie jestem tak cierpliwa, w ogóle nie wyobrażałam sobie, jak tylko się pojawiła opcja, żeby chociaż cokolwiek zobaczyć, to w to weszłam. Ja w Kamilu uwielbiam wariactwo.
Mhm.
Wspaniale to zrobiłeś.
Mhm.
Ta energia i ta jakaś taka dziwność, która jest moim zdaniem magnetyzująca, bo jakby to jest bardzo wyjątkowa postać.
Mhm. Mhm.
Tak, nie można oderwać wzroku, naprawdę.
Mhm.
Gratulacje, świetna rola.
Dzięki.
Tak, bo ona nie jest taka, nie jest oczywista
Tak.
Mhm.
w tym swoim tworze, że wykreowałeś coś, czego jeszcze nie było moim zdaniem w tego typu postaci.
Mhm. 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 No, no.
Że to nie było w żaden sposób przewidywalne, nie tak jak wszystko, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Mega.
No tak, to ponosiło nas czasami, to prawda.
Tak, to było super. No i bo to chyba dała ta improwizacja, że naprawdę mogliśmy tam zaszaleć, to było super.
Mhm.
Mhm. No właśnie, Apokawixa nie jest filmem tylko o imprezie, nie jest też tylko filmem o zombie, ale jest też filmem o ekologii, na dobrą sprawę. Dosyć nietypowe i intrygujące podejście i w ogóle forma mówienia o kryzysie klimatycznym.
Mhm.
Bardzo interesujące.
No moim zdaniem to jest świetne, że w jakąś taką kolorową historię o imprezie tak zgrabnie wpleciono alternatywę tego, co może się wydarzyć, no jakoś tak abstrakcyjnie, jeżeli się nie opanujemy.
Mhm.
Gdzieś też ta moja postać tam przemyca jakby cały czas ten temat.
Mhm.
I dla mnie to jest bardzo fajnie ujęte, bo no, pomimo tego, że to jest kolorowy film o imprezie i o zombie, traktuje o czymś bardzo poważnym, co naprawdę nas dotyczy, co jest faktem.
Mhm. Mhm. Myślicie, że, no właśnie, myślicie, że tak powinniśmy komunikować na przykład o tym, co się dzieje, że już powiedzmy komunikat o tym, że powinniśmy segregować śmieci, że nie wiem, powinniśmy zakręcać wodę i tak dalej, że to już nie działa i że właśnie można to zrobić w taki sposób?
To jest, chyba ma sens, bo proste komunikaty gdzieś koło ucha nam już przelatują, przyzwyczailiśmy się do nich. Dla mnie to jest tak, przepraszam, trochę jak masz paczkę papierosów i tam jest napisane, że one cię zabiją.
Mhm.
A palacze i tak dalej palą, pomimo tego, że to widzą. I wydaje mi się, że to samo się dzieje z tymi wszystkimi apelami naukowców, więc może trzeba trochę od innej strony.
Mhm.
I jakby, okej, myślę, że nie grozi nam apokalipsa <laughs> zombie, jeżeli nie zadbamy o naszą planetę, ale może coś równie strasznego.
Mhm.
Widzimy, co się dzieje. Mam wrażenie, że odbieramy jakby pewne takie niepokojące sygnały. No i to wzywa do jakiejś odpowiedzi, tak jak historia wzywa do odpowiedzi i w filmie można się tego podjąć. Tak tutaj jest ta aktualna sytuacja tak zastana mocno i ona cały czas rośnie. No widzimy, co się obserwujemy po prostu z różnych źródeł to wynika, ale właśnie no, taki przykład tej Odry jest dość rażący.
No.
Jak to się wydarzyło, to od razu sobie pomyślałem o naszym filmie, że to właściwie ma bardzo dużo tutaj mamy do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten temat.
No ilość zamkniętych plaż przez sinicę tego lata.
Mhm.
Mhm.
Masa.
No i
To się dzieje naprawdę.
też chciałem powiedzieć, że zapracowaliśmy sobie na to i o tym właśnie jest ten film, że jako ludzie, jako gatunek jesteśmy skupieni na jakimś porozumieniu, na jakimś handlu, na innych jakby dobrach, o których myślimy, a nie myślimy o takich podstawowych rzeczach jak woda, której może nam zabraknąć, bo ja faktycznie teraz zaczynam się martwić o takie rzeczy.
Mhm. Mhm. No nie dziwię się, po roli w takim filmie to faktycznie jeszcze można tam bardziej się zestresować całą sytuacją.
To siedzi, no.
Wiesz, bo to jest tło tak naprawdę, ta ekologia stanowi tło, ale to zawsze jakoś przechodzi i nas dotyczy po prostu.
Mhm. Mhm.
Znaczy, zdajemy sobie sprawę, w czym bierzemy udział i akurat tutaj to wynika z mojego ojca, czyli Który ma firmę, która się też trudni tym, że gdzieś te ścieki, załóżmy, wypuszcza do nie tych
Mhm.
Ojciec Kamila, nie.
źródeł, do których ojciec Kamila, no tak.
Tak, którego gra fantastyczny Tomasz Kot, tak.
Tomasz Kot, tak, że to trafia do nie tych źródeł, do których powinno, czyli powinno się segregować odpady, nie zanieczyszczać środowiska, no
Mhm. Tak.
Tak, że tam wszystko się składa na tą katastrofę i no.
ale to jest coś, o czym my możemy sobie porozmawiać i jakby zabrać głos w tej sprawie i zachęcić kogoś do udziału w tej dyskusji, ale właściwie wpływu dużego nie mamy, no bo pokazujemy film, który też nie jest o tym, ale jest jakby no, czymś na temat
Jest jedno z den.
Mhm.
tego.
No tak, ale to jest świetne zaproszenie do dyskusji, wasz film.
Mhm.
Zanim skończymy, to jeszcze mam do was jedno pytanie. Apokawixa jest imprezą po maturze.
Mhm.
I chciałabym się dowiedzieć, jak wy spędziliście pomaturalny moment. Czy też było aż tak <laughs> intrygująco i wybuchowo jak w Apokawixie, czy może jednak troszkę spokojniej?
<laughs> Masz ochotę zacząć?
Ja pamiętam w ogóle, że ten trzeci <laughs> rok liceum był zawsze jakiś taki osiemnastkowy, że te osiemnastki i byliśmy pochłonięci jakąś imprezą.
Kiedy to było, nie?
I miałem takich fajnych kumpli w klasie i jakoś byliśmy, zawsze byłem zapraszany na te osiemnastki i no, dużo było tych imprez, więc miałem z czego też brać później.
Czyli pomaturalnie imprezowo, w temacie filmu.
Imprezowo, no myślę, że to jest taki moment, który trzeba dość dobrze uczcić po
Oczywiście.
Ja miałam trochę inaczej.
prostu, żeby...
Ja miałam tak, że skończyłam matury, to bardzo silnie skupiałam się na tym, żeby wyprowadzić się z domu, na tym, żeby znaleźć pracę. Jakby byłam tak bardzo silnie nastawiona na to, że chcę już być dorosła. Nie zdawałam na żadne studia. Uznałam, że muszę sobie zrobić przerwę od edukacji, więc gdzieś tam to się przeplatało imprezami, ale to jakby nie był taki mój akurat... Nie, to nie było dla mnie wtedy tak ważne, jak te aspekty takiej potrzeby gdzieś dorośnięcia, więc na tym się wtedy głównie opierał ten czas.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Czyli z innej strony, zupełnie.
Tak. Znaczy ja całe liceum imprezowałam, więc wydaje mi się, że jak już miałam ten czas pomaturalny, to już było takie na zasadzie okej, coś trzeba zamknąć i coś nowego trzeba otworzyć, nie? Jakby w tę stronę to poszło.
Bardzo odpowiedzialnie.
Mhm.
Dobrze, no to dziękuję wam bardzo.
Już?
Już, <laughs> no życzę udanego seansu.
Przyjemnie się rozmawia.
Macie film do obejrzenia przecież swój.
Tak.
Tak.
No i co? No i życzę wam kolejnych festiwali filmowych. W przyszłym roku, za 2 lata, za 3 może się znowu spotkamy, będziemy mieli okazję porozmawiać o waszych innych projektach.
Dziękujemy bardzo. Super, no trzymam kciuki i dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie i za rozmowę. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.